Ty, dwie wiśnie. Słuchaj, wiśnia, założę te okulary, będę ten film trochę nabierze takiego, wiesz, powabu, nie powabu, będzie bardziej taki inteligentny, nie? W tych okularach chyba tak. Będzie, że taki mądry jestem i ten film będzie trochę mądrzejszy, nie? To, to, to ja w nich będę.
Ale ty nie nagrywasz.
Ja jeszcze jeszcze ro- nagrywam.
Dwa Wojtusie.
Nagrywanie nie włączyłeś.
Jak nie włączyłem, jak włączyłem.
Tata, dwa Wojtusie.
Włączyłem.
Tylko żebyś dobrze zaznaczył, żeby lustro nie było na pałę przykręcone, tylko po środku.
Dwa
Nie, na wkręty będzie, nie na, na pałę. Dobra, ale jeszcze musimy sobie odległość jakoś odmierzyć. Dobra, w ogóle, moi drodzy, o co chodzi? Zobaczcie. Ała.
Dwa. Co wy chłopaki zrobili?
Cały myk, moi drodzy, polega na tym, że mamy takie urządzenie, dzięki któremu będziemy chcieli mało nasyfić. Działa to tak, bierzecie sobie butelkę półtora litrową, takie coś możecie kupić u kreatora, ewentualnie pierwsza osoba, znaczy nie pierwsza osoba, osoba, która w komentarzu pod spodem, pod tym filmem osiągnie największą liczbę łapek w górze, czyli że będą łapkowali wasz komentarz, typu napiszecie, nie wiem, kreator ty Arabie ogól się albo coś w tym stylu, to wygra takie coś, wyślę mu to, tak? Poda mi adres, ja mu to wyślę, dostanie taki wyrób. Tutaj na patencie zrobiliśmy, nie wiem, czy to ma w ogóle sens, robienie jakiegoś dodatkowego uszczelnienia, wystarczyłoby tutaj prawdopodobnie dać kawałek filcu, ale tutaj <laughs> jest pasztet wiśnia wymyślił i termokurczka.
To nie chcę.
O co chodzi? Nakręcamy sobie to na butelkę półtora litrową. Niestety butelkę półtora litrową musicie sami sobie kupić. I cały myk polega na tym, że przy...
A nie wydrukujesz butelki?
Nie. Przykładacie sobie to. Tutaj przykładacie teraz wiertło, wiercicie i cały syf później trzeba będzie pewnie strzepnąć. Cały syf powinien wam spaść do butelki. Jedynie nie wiem, na jaką tutaj jest średnicę, bo tutaj mamy czternastkę. Trzymaj, Wojtuś. Tutaj mamy wiertło czternastkę, więc ono pewnie nie przejdzie, a zaraz się naprawi to.
A nie dwanaście?
Kochanie, błagam cię, nie w tym kierunku, to jest szkło.
Trust me, I'm an engineer. Wow.
<laughs> Inżynier, no.
Tak, czyli podchodzicie i sobie już spokojnie
Proszę cię, zostaw mi tą szklaną szafę, błagam cię.
wiercicie.
<laughs>
Zobaczymy, jak ten patent zda egzamin. Mamy też ogólnie, nie wiem, czy używać e, ugułem, możemy albo Boschem to prasować, albo możemy po prostu szybko zrobić takie otwory.
Ogółem.
Tylko nie wiem, czy dziewiątka akurat będzie dobra, bo tutaj mamy kołki czternastki, więc chyba niestety tym razem Bosch.
No coś mi się wydaje, że, że za mały otwór wyjdzie.
Przepraszam. Muszę tam wejść.
Chyba że czterdziestka piątka.
W tej chwili. Dziękuję.
A ona ma trzynaście milimetrów.
Patrz, jak rozkminiła. Jaką odległość zrobić. Wojtuś!
O, a, a tak się, tak się mierzy odległość do lustra, o.
Ty, patrzcie, moja żona bombę chciała skonstruować.
Gdzie?
Chciała wysadzić aparat.
Gdzie?
Patrz.
A tu odlicza sekundy i robi kabum.
Pierdut raczej. Dobra, są, jesteśmy w trzy osoby.
Co to było?
Trzyma.
Coś tu leci.
Wojtuś, podaj długopis. Pamiętajcie, do powieszenia takiego lustra, gdzie są dwa wkręty, potrzebne są cztery osoby.
Cztery. Jedno dziecko, które podaje długopis.
Trzy i, i, i dziecko. Tak, Wojtuś podał długopis.
Kobieta, która trzyma y, wieszak.
Wieszak.
A na, na pewno tak?
No na pewno.
Ale skąd wiesz, że tak?
A lewo, prawo? Jesteś pewna?
No właśnie.
To tak nie musi być centralnie po środku, byleby ono się zmieściło na tak więcej.
Czyli tak tu?
A, ranty wieszaka to akurat środy, środki tych będą.
No.
Znaczy to wszystko jest przemyślane, nie?
Żebyś nie...
Czekaj, bo tu jest za nisko.
Poczekaj, no tak, tak zrobiłeś.
Nie no, tu jest na linii.
Nie, zaznacz sobie boki, a kropki zrobisz to od linii później, nie?
No. Daj, ja zaznaczę.
Zaznacz. No to jednak nie jest taka prosta sprawa. Czekajcie, trzeba jeszcze, żeby atmosfera była ogólnie dobra, to...
Będziesz to widział? Bo to jest tak przed tą kropką.
Będę widział. My żeśmy z Misiem nie pili dzisiaj antyściemniacza. Znaczy się etanolu, metanolu. Fe...
Przepraszam, bo chciała wyjść.
My żeśmy dzisiaj tylko pili fetanol. A tak szczerze. Dobra, możemy zgasić Boscha.
Wow. Tata będzie teraz głośno, trzeba zatkać uszy.
Całkiem spoko, polecam.
Albo załóż to sobie, chodź.
E, no i zrobimy otwory.
Wojtuś.
Zobaczymy, czy to zda egzamin.
Można wiercić, Wojtuś zabezpieczony przed wierceniem.
Nikt nie popatrzył, czy w ścianie nic nie ma. Prądu czy coś, ale chyba nie ma. Tutaj poleciało troszeczkę, zobaczcie, nie wiem, czy będzie widać. Wyszło.
Trochę ciemno tutaj, ale no widać, widać.
Widać, że wypadło. Niedużo. Zaraz wam pokażę. To jest to, co wypadło. A tu jest cała reszta.
No, butelka trochę mokra była, więc obkleiło, wygląda jakbyś tonę tam nawiercił, ale...
Tak, ale zobacz. Oprócz tego tutaj ja wysypałem. To jest to, co ja wysypałem z góry. To oczywiście można dopracować, jeżeli tu można by było dać uszczelkę, ale zobaczcie. Super.
Oj, ostrość zgubiło.
Super. A weź jeszcze...
Zacie- za ciemno i gubi ostrość.
A drugą dziurkę to weź jeszcze lampę błyskową może, albo swoim telefonem doświetl. O.
Czekaj, zatrzymaj tego wkręta.
Nie pasuje. No teraz to nasyfiłem, bo włożyłem tam i wyciągnąłem. No brawo ja.
Jeżeli ktoś potrzebuje takiego, takiego ustrojstwa, to u kreatora na sklepie. I pamiętajcie, najfajniejszy komentarz.
A czemu patrzysz w mój aparat zamiast w swój?
A o co chodzi?
Ale coś dalej kiepsko łapie ostrość.
Dobra, uwaga, będziemy wiercić. Słuchy, rozpoczynamy strzelanie. Dobra, wiertełko
Ale nie możesz za mocno, za szybko wiercić, zauważyłem, bo ci dlatego ci wyciąga poza wiertło.
nie nadąża. Można to też głębsze by było zrobić. No zobaczymy, na razie
Yy, tak, to by musiał być głębszy trochę.
patrz, jak się fajnie sypie. I nie ma takiego, nie wiem czy kojarzycie, taki klasyczny zaciek tego syfu całego po, po, po ścianie. Teraz możesz przyświetlić, ile tego jest.
Twojej
Zbiera to. Naprawdę zbiera. Nie powiem, że zbiera sto procent, ale myślę, że zdecydowanie z dziewięćdziesiąt pięć procent zbiera. Troszeczkę pyłu wam poleci, ale to już jest
To zawsze lepiej niż odkurzacz przykładać, a jak się przykłada rurę, to się właśnie wtedy robi ten taki
zdecydowanie lepiej. Tak.
Pokaż się, Wojciech.
zaciek, który już tylko na mokro.
Wojciech
Tak.
O, a to, a to się nazywa przygotowanie do wiercenia.
przyszykowany.
Słuchy od ojca ze szczelnicy.
No dobra, otwory mamy, no lustro już nie będziemy wam pokazywali chyba jak powiesić, no bo to, to nie jest ten. Tutaj chodziło, wiecie, o zareklamowanie produktu przecież. A nie, fajne, fajne urządzenie.
Reklama dźwignią handlu.
Tak. A takie coś, jeżeli ktoś by się postarał, to sam, chociaż nie wiem, gwint jest. No nie, no nie opłaca się, nie wiem, <laughs> no właśnie, nie wiem ile to będzie na sklepie kosztowało u mnie, ale zobaczcie sobie, to pewnie jakieś grosze będzie kosztowało, no bo ja nie wiem jeszcze ile.
Pasztet! Na pasztet! Wiesz, czego to można zrobić? Z listwy elektroinstalacyjnej. I na pasztet!
Morda!
<laughs>
Żeby tatuś mi wydrukował.
Nie, ale powiedz, ale zobacz, na wagę zebrało to.
Tylko że gorzej, gorzej jak ci się butelka przepełni, co wtedy? <laughs> A tu odkręcasz, wysypujesz, przykręcasz i jedziesz dalej, nie?
Naprawdę spoko.
Trzymaj.
Ktoś za mocno przykręcił, ktoś za mocno przykręcił.
Trochę z... Ktoś za mocno przykręcił, tak.
ramki dla mam.
Ale zobacz, trochę to zebrało, nawet myślałem, że w takich otworach jest mniej tego.
Tatuś!
No, zebrało.
Kiedy? Tatuś.
No?
Gdzie?
Na szczęście jestem opłacany przez to, co to jest, przez oazę. To wiecie, że product placement kolejny, no hajs się musi zgadzać. Nie? A za hajs YouTube'a balujemy dalej. Nie, tak naprawdę to takie oto urządzonko, moi drodzy.
Co mnie jeszcze tu pcha?
Małe, fajne, sprytne, mi się podoba.
Podobało się, łapa w górę, piszcie komentarz, fajny komentarz, który będzie miał dużo łapek. Wygrasz takie coś, człowieku dobry, bo pod twoim komentarzem się odezwę. Nie wiem, czy to będzie po tygodniu, czy po miesiącu, ale odezwę się do ciebie pod tym komentarzem i powiem ci, podaj mi adres, ja ci to wyślę. Taki konkurs. Trzymajcie się, moi drodzy, do następnego odcinka i hejka.